Siema, jestem Pakil, to jest kolejny odcinek. Co w tym odcinku? Pokażę Wam, jak zarabiać złoto w Red Dead Online. Mamy kilka sposobów na zarabianie złota. Pierwszą metodą na zarabianie złota są wyzwania dnia. Oczywiście bez mnożnika dostajemy 1/10 sztabki, ale przy tym maksymalnym mnożniku dostajemy 25 setnych sztabki za każde wykonane zadanie. Oczywiście po resecie dostajemy mapę skarbów i 100 dolców. Więc jak mamy przynajmniej 3 role i wykonamy wszystkie zadania dla ról oraz ogólne wyzwania dnia, to możemy wyciągnąć 5,5 sztabki dziennie przy mnożniku 2,5. Więc warto robić zadania, chociaż jedno albo dwa, aby podtrzymać serię, czyli mnożnik. Zawsze jakieś łatwe się znajdzie i po prostu prędzej czy później się coś fajnie uzbiera. Więc teraz przejdźmy do drugiej metody, czyli wydarzenia w grze swobodnej. Za nie również otrzymamy sztabki złota. No jak widać, dostałem 0,24 sztabki. Czym wyżej jest się w rankingu, to więcej się zdobywa właśnie sztabek. Więc warto walczyć o pierwsze miejsce. Dobra, to już mamy dwie metody. Trzecią metodą jest resetowanie postępów. Czyli wchodzimy w menu główne, postępy. Tutaj mamy nagrody. Tutaj właśnie mamy kategorie i niektóre postępy z tych kategorii możemy resetować i zamienić na nagrodę. Niektóre postępy możemy resetować do 4, niektóre do 10, więc każdy postęp jest po prostu inaczej zrobiony. Tutaj na przykład mam 10 resetów, tutaj mam znowu 4 resety. Oczywiście nie każdy postęp można resetować. Tutaj są 3 i nie można resetować. O, tutaj mam, fajnie. To sobie zresetujemy nagrodę w takim razie. No i tutaj się czyści i mamy jedynkę rzymską. Tutaj mam kolejny postęp do zresetowania. Więc warto sobie przejrzeć i sobie wybrać niektóre właśnie nagrody, które chcemy zresetować, na przykład handel. Czyli tu jest za każde 1000 wydanych dolarów możemy sobie to zresetować aż 10 razy, więc za każdy reset mamy 0,4 sztabki, czyli po wykonaniu 10 takich resetów dostaniemy 4 sztabki złota. Tak jak tutaj widzimy, zresetowałem dwa postępy i dostałem 2 razy po 0,4 sztabki złota. Więc przejdźmy teraz do kolejnej metody, czyli do mapy skarbów. Dobra, więc sobie odpalmy jakąś tam mapę. No okej. Akurat trafiłem na taką, która jest w pobliżu, więc sobie odszukamy skarb. Jak zdobywać te mapy, to czasami pojawiają się na drzewach, a czasami można spotkać poszukiwacza skarbów. No jak spotkamy takiego poszukiwacza, to najlepiej wymierzyć do niego z broni i wtedy tą mapę upuszcza. My zbieramy i potem możemy z niej korzystać. Co daje nam skarb z mapy skarbów? Oczywiście złoto i dolary. Jak chodzi o złoto, to chyba od pół sztabki do 2 sztabek. Tak samo pewnie będzie z dolarami, od 50 dolarów do 200 dolarów.
Więc jak chodzi o średnią, to będzie jedna sztabka złota i 100 dolców. Zależy, jak nam się trafi. No to odnalazłem skarb. Zawsze nad skarbem unosi się taki złoty pyłek. Dobra, więc otwieramy. No nie. Pierwszy raz miałem taką sytuację, gdy zostałem zabity podczas otwierania skrzynki z mapą skarbów. No, a konsekwencje są takie, że nie mam ani mapy skarbów teraz, ani nie mam tego skarbu. Więc na przyszłość upewnijcie się, czy jesteście bezpieczni. Dobra, więc przejdźmy do drugiej mapy. Myślę, że teraz mnie nic nie zabije. Okej, więc podejście numer 2, tam jest skarb. Myślę, że jakiś opos mnie tu nie zabije. Więc dostałem jedną sztabkę złota i 110 dolarów. Kolejną metodą na zarabianie złota są tryby konfrontacji. Gdzie można je znaleźć? To albo w menu głównym, online. I tutaj mamy listę serii gier. Albo w menu gracza przez szybkie dołączanie. Trzecia możliwość jest podjechanie pod konkretny punkt, który znajduje się na mapie. Dobra, więc szybkie dołączanie i może seria przejęć. Więc dostałem 0,16 sztabek, 15 dolarów za kilka minut roboty. Następną metodą jest przyjmowanie misji od nieznajomych. Jeśli chodzi o zarabianie złota od nieznajomych. Więc teraz macie tabelkę, jak to wygląda, jak chodzi o czas spędzony na misji do pozyskania sztabek złota. Najlepiej tę misję wykonywać 12 minut. Mamy czas, więc możemy sobie jeszcze tutaj wszystkich ograbić. Warto podczas wykonywania tych misji włączyć sobie po prostu jakiś stoper, minutnik na telefonie i odmierzyć właśnie te 12 minut. I ważna rzecz, w tych misjach trzeba uważać na graczy. Dobra, jesteśmy na miejscu, ale sobie jeszcze przeczekamy. Dobra, oddajemy. I dostaliśmy 0,36 sztabki. No i ostatnia metoda na złoto, czyli posiadanie licencji łowcy nagród. To jest jedyna rola, która za zlecenia daje nam również sztabki złota. Te czasy, które pokazywałem wcześniej, również dotyczą misji łowcy nagród. Czyli najlepiej każdą misję trzymać około 12 minut. Jeśli chodzi o łowcę nagród, to poradnik już jest na kanale, więc zapraszam. Więc to byłoby na tyle. Pokazałem Wam wszystkie metody, jak zarabiać złoto w tej grze. Myślę, że o żadnej metodzie nie zapomniałem, jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu. Myślę, że poradnik Wam się przydał. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.